Czego najbardziej boi się osoba chora na epilepsję?
Ja myślę, że każdy z nas ma zupełnie inny wymiar postrzegania choroby i dla każdego inne rzeczy są ważne. Wiadomo, że osoba, która nie poinformowała najbliższego otoczenia, czyli pracodawcy, współpracowników, rodziny o tym, że jest chora, nagle dostanie ataku i wszyscy się dowiedzą, więc dla niej to też już jest jakiś lęk przed tym, że otoczenie się dowie.
A powiedz mi, czy mówić w pracy, czy nie mówić w pracy?
Ja jestem osobiście za tym, żeby mówić. Wynika to z kwestii bezpieczeństwa. Jeżeli pracodawca jest poinformowany o tym, że ma osobę wśród swojej załogi chorą, przede wszystkim wie, jak jej pomóc, to, to w momencie, kiedy coś się stanie, wszyscy wiedzą, jak reagować.
Mhm.
Pracodawca też czuje się bezpiecznie, bo wie, co ma zrobić.
Czy myślisz, że jeszcze w dzisiejszych czasach to byłby powód, żeby kogoś zwolnić na przykład, że pracodawca byłby tak przestraszony wizją tego ataku w miejscu pracy, że nie chciałby pracować z taką osobą?
Ja myślę, że cały czas w Polsce jest szereg stereotypów na temat padaczki. Głównie to są te właśnie zakorzenione stereotypy, że skoro mam padaczkę, to najlepiej, żebym siedziała obłożona pod, mm, poduszkami i żyła, tak wegetowała dla mnie bardziej od ataku do ataku.
Mhm.
W Polsce, zresztą chyba nie tylko w Polsce, ale na przykład w Wielkiej Brytanii przyjęło się, że osoba chorująca na padaczkę jest postrzegana przez pryzmat najcięższego ataku.
Mhm.
W związku z tym e, wszyscy, jeżeli słyszą, że ktoś cierpi na padaczkę, to znaczy, że w pewnym momencie upadnie i dostanie, e, i dostanie drgawek. Jest ponad czterdzieści rodzajów padaczki. W związku z tym, jeżeli e, ktoś, kto choruje na e, taką odmianę padaczki, gdzie e, ataki są petit mal, czyli po prostu ta osoba się zawiesza na przykład, jeżeli pracuje, ma do, odpowiednio dobrane zadania w pracy, pracuje na przykład przy biurku, wie, ile czasu może spędzić przy komputerze.
Mhm.
Więc w momencie, kiedy ta osoba się po prostu zawiesza, przecież w żaden sposób nie zrobi sobie krzywdy, pracodawca nie musi zlecać jej dodatkowych jakichś czynności, które nie będą związane z jej pracą, tylko żeby tą osobę zabezpieczyć.
Mhm.
Tych stereotypów na temat padaczki jest ogrom. Proszę sobie wyobrazić, że w latach siedemdziesiątych w Wielkiej Brytanii istniało jeszcze prawo, które mówiło o tym, że jeżeli osoba jest chora na padaczkę, to lepiej, żeby nie, nie zawierała związku małżeńskiego. Mówimy o dwudziestym, końcówce dwudziestego wieku, o państwie, który, które jest postrzegane za naj, jedno z najbardziej tolerancyjnych, otwartych.
Mhm.